Polszczyzna świerszczy. Cześć moczy mordko, a czapeczka czereśniaku, po czarnobylski skurczybyku, wyjadaczu mięczaków. Czyżbyś ostatecznie ukończył bajeczkę, potłuczony trytończyku, oczywiście niszczycielską dostatecznie? Ćwiczył w nieskończoność słóweczka, czyli rozpraweczkę o lirycznym rozpruwaczu, patriotyczny szczylik. Włóczęga Trzeszczyszczęk wyuczy licznych uczonych z proroczych uczelni czynienia czytaj Grzędowicz. Zaskoczyć czymś szczególnym słuchacza racz paniczu, ojczystym pstryczek wiadaczkę barczysty byczku. Przeoczyłeś zdobycz nikczemny nieudaczniku, niealfabetyczną wojaczkę, czy czas zacząć, chłopczyku? Wczesnoczerwcowego wieczoru w czeluściach czarciej pieczary czarująca czarownica wyczarowała z czarodziejskiej czary wyczesane czerwonkawo czarnawe pieczary, po czym zaczęła wyczekiwać poczęcia byczej poczwary. Lecz wyskoczył z grzybeczka złowieszczy włóczęga, czempion wieszczy, często bezczelnie szczający w szczaw. Szczyl, szczukowaty trzeszczoszczęk, w woreczku taszczą mruczące kociaczki, pi, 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 piszczące kurczęta. Kurczę, czego mruczek, smaczek ma na maczek i czekolady tabliczkę, dzieciaczku, poczekaj chwileczkę. Często wrzeszczał na koteczka, rycząc niczym z dziczy człek. Tymczasem pieczeń karczeki czawycze na mieczu piecze, lecz ból, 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 bulgocze pod garnczka wieczkiem. Podczas wieczerzy sprzeczeń demoniczną czacze tańczy, sącząc soczek z pomarańczy, oczka błyszczą szaleńczym szczęściem. Zdróweczko i zgoneczek. Słoneczko, deszczyk, tęcza, dzwoneczek zabrzęczał, czterolistną koniczynkę włóczęga Trzeszczyszczęk czarującej czarownicy wręcza i rzecze. Czerwonowłosa oso, oso, biście urządliłaś mi nosa. Osa, czając wdziękiem niczym wszystkie razem wzięte lalunie w pornosach. A tak dosadnie rzecz ujmując, to sam nie wiem, czy ty też to samo czujesz, rzućmy wszystko i na bosa. K, powędrujmy po sam kraniec świata, stójmy tam, postukajmy się. Wina lampka mija, później będąc zupełnie sami, delikatnie musnę cię ustami, mo ami, o mamiłaś mnie, mamiła włosami, ja chcę tu usta. Nowić przy tobie rekord w bez usta. Nnym mizianiu ręką cię, bo usta ć. Przy tobie mogę tętno wzrasta, jak w lustrach odbicia twego piękno, więc usta.
Liłem, że jeśli mięknąć, to ty usta, jąc z wina butelką i z mnóstwa komplementów jedno powiedzieć ci masz w swojej kobiecości urok, anielko. Niestety różnica wieku między nimi zbyt wielką i przyszło mu walczyć o nią jak baran szabelką. Wyskoczył naprzeciwko nich chojraków legion, którzy myśleli tylko o tym, by ją po tyłku klepnąć. Chodźmy! Dokończywszy. Poczwaro w moczarach poczęta, czemu oczarowałaś czułością chłopcze oczęta? Czczym czynem uczyniłaś czystkę szczęścia, zrozpaczony wędrowniczek zaczął ślimaczyć się w cząsteczek częściach. Cześć ci oddał, cześć! Usłyszał, poddał się, roczek milczał, po czym wykrzyczał, jeszcze zawalczy o smoczego warkocza magiczny kołczan.